Siemanko, jak wiecie, albo nie wiecie, wczoraj wyemitowano finał Hotelu Paradise 5. Uczestnicy przeważnie umawiają się na wspólne oglądanie finału w jakiejś restauracji w Warszawie i tak było też tym razem. Co ciekawe, na finale zabrakło kilku uczestników i byli to m.in. Kuba i Oliwia, którzy jak wiadomo odpadli w półfinale. Jakby to było podium, to staliby na trójce. Niestety większość uczestników podczas niezwykle brutalnej Pandory postanowiła, że akurat Kuba i Oliwia ich zdaniem nie zasługują na finał i ta dwójka musiała się spakować i wyjechać. Poza mega nudnymi już atakami Dominiki, która w parze z Kubą była może z tydzień i później przeżywała to do końca programu, że to nie Kuba, ale Oliwia ją zdradziła i śmiała przespać się z jej partnerem podczas jej nieobecności. Totalnie zapominając, że najpierw to ona, Dominika, odbiła go Oliwii, a wcześniej Oliwia odbiła go tak jakby Marice, więc to był taki, wiecie, bardziej partner przechodni. Mnie osobiście już uszy bolały, bo ile można przeżywać i wałkować to samo, zwłaszcza że dziewczyna totalnie nie miała pretensji do Kuby, który to był z nią w parze, ale do Oliwii, że jej nie przeprosiła. I najlepsze jest to, że wszyscy do końca programu mieli za złe tej Oliwii, że przespała się z Kubą, mimo że w sumie większość swojej obecności w programie byli razem w parze. I za to też wylecieli na tej ostatniej Pandorze, aczkolwiek może nie tyle za to, ale za fakt, że nie umieli tego obronić, bo gdyby się dogadali i ustalili jedną wersję wydarzeń i mówili o tym w ten sam sposób jasno i wyraźnie, to by to przeszło. A tak podczas kiedy Oliwia nazywała to wszechświat tak chciał, a Kuba mówił, że po prostu hormony mu buzowały i musiał oczyścić sobie czakry, to wszyscy widzieli, że ich para nie jest mocna, bo ona myśli, że to miłość, a on no nawet tego nie skomentuje. Jakby się dogadali na wspólne, że się sobie podobali i od początku była chemia, tylko w tamtym akurat momencie to zrozumieli, to myślę, że reszta by się od nich w końcu odczepiła. W każdym razie ich relacje z innymi są tak napięte, że nie pojawili się na wspólnym oglądaniu finału, mimo że chociażby Oliwia mieszka w Warszawie i oglądała go z domu, więc to nie jest tak, że nie mogła przyjechać czy że miała inne zobowiązania czy plany. Kuba to chociaż nie jest z Warszawy, więc mógł mieć jakieś powody na wyjaśnienie swojej nieobecności, ale też nie zrobił tego publicznie. Kuba też zaznaczył na story, że na razie nie potwierdzili z Oliwią tego, czy są razem, chociaż jej przyjaciółki oznaczają go na swoich story pisząc, że Oliwia nigdy nie była tak szczęśliwa, więc można się domyślać potwierdzenia tej relacji.
Za to na potwierdzeniu poprogramowej relacji najbardziej zależało oczywiście dla Elizy i Jaya, czyli duetu złych charakterów hotelu Paradise 5, którzy stali się mocno niepopularni po wyemitowaniu ich pretensji do Grześka i Laury przed wyrzuceniem ich tuż przed samym finałem, mimo że oboje zarzekali się w programie, że nie zależy im na finale. Zwłaszcza Eliza, jeszcze w zeszłotygodniowych odcinkach kłóciła się ze wszystkimi, że dlaczego mówią tylko o finale, jakby zależało im tylko na pieniądzach i nie potrafią cieszyć się samą obecnością w hotelu. Także ta sama Eliza pokazała na ostatniej Pandorze, jak bardzo nie zależało jej na finale, kiedy zażądała od Laury, żeby przyznała się, że chodzi jej tylko o pieniądze, bo jej dom spłonął przed samym wejściem do hotelu. I mimo że inni uczestnicy próbowali nawet ją powstrzymać, wiedząc, jak bardzo złe jest to, co mówi Eliza, to ona bezpardonowo brnęła w to dalej. Zresztą Jay był nie lepszy, krzycząc i oskarżając ich o kłamstwo. Totalnie nie rozumiem, po co to zrobili, skoro i tak już odpadli. Liczyli, że Laura i Grzesiek zamienią się z nimi miejscami. W każdym razie tej parze mocno zależało na potwierdzeniu, że są razem po programie i dlatego udzielili wywiadu dla Co za tydzień, czyli portalu TVN Exclusive, żaląc się, że Jay mieszka z Elizą i jej rodzicami i nie może wychodzić z domu, bo od razu wszyscy go poznają i wiedzą, że są razem po programie i musiał się chować u niej na chacie i dlatego ciągle nagrywa TikToki w ogrodzie rodziców Elizy. A jako że ten TikTok mu tam tak świetnie idzie, chociaż trochę nie rozumiem dlaczego, bo jego niby śmieszne TikToki totalnie nie są śmieszne, ale być może to do mnie nie trafia to niemieckie poczucie humoru. To para postanowiła kuć żelazo póki gorące i założyła wspólny kanał na YouTubie, gdzie premierowo wypuścili pierwszy odcinek akurat bezpośrednio po finale programu. Chyba rodzice powiedzieli, że może czas zacząć dorzucać się do rachunków. Druga para, której szczególnie zależało na potwierdzeniu, że są razem po programie, do tego stopnia, że udzielili nie jednego ekskluzywnego wywiadu, ale kilku, dla kilku różnych niezwiązanych ze sobą portali, z których każdy twierdzi, że tylko u nich zdradzają, jak zostali parą po programie. To jest w ogóle takie duże XD, że tytuł tego filmu mógłby brzmieć Kasper i Laura oszukali wszystkich, w nawiasie wszystkie portale plotkarskie. Także oczywiście mowa o Kasprze i Laurze, którzy już nawet szczególnie się nie ukrywali i dzień przed finałem razem przyjechali do psychofanki i Mety w Warszawie Kaspra, czyli oczywiście Klaudii. Tak jak donosiliście już kilka tygodni temu, faktycznie Kasper i Laura są parą, co nie jest dziwne z tego względu, że Kasper jeszcze w programie będąc 2 dni w parze z Laurą od razu powiedział jej, że jest 100% w jego typie i że ze wszystkich par, w jakich był, w tej czuje się najlepiej.
Podobno ogólnie w momencie, kiedy Laura podeszła do Kaspra w ramach konspiry z Mariką i Grześkiem, między nią i Kasprem mocno zaiskrzyło i poczuli do siebie koci miętkę, albo może nawet barszcz Sosnowskiego. I Kasper faktycznie chciał być przecież z Laurą w parze, ale ona nie wierzyła, że to, co mówi, jest szczere, słysząc od reszty grupy legendy o podbojach i przebojach z Kasprem, w tym byciu, niebyciu, byciu i niebyciu z Karoliną i podobnej historii z Wiktorią. Laura trochę się bała, że Kasper gra, żeby zostać w hotelu i nie mówi tego szczerze, więc wybrała pewnego Grzegorza, który składał w 100% pewne deklaracje. A to, że Grzegorz myślał, że coś z tego będzie po programie, przynajmniej do czasu zobaczenia miłosnego czworokąta w basenie z Laurą na czele, to już co innego. Laura twierdzi, że to co złe już za nimi i mają obecnie relację przyjacielską. Ponadto podobno Laura i Kasper mieli nie być razem oficjal przed całą grupą i jedynie Grzegorz i Karolina z Wiktorią miały się domyślać, że coś jest na rzeczy, czyli wiecie, ci zainteresowani. No i Klaudia, ale ona jak wiadomo też jest zainteresowana, a że nie była brana pod uwagę to co innego. Zaś ta dwójka wyznała, że na razie pomieszkują u siebie w weekendy i jeszcze nie planują na razie wspólnego mieszkania, bo chcą zaliczyć etap publicznego chodzenia za rękę po Warszawie na legalu. Jak wiadomo, program wygrali Wiktoria i Sewak, którzy nie byli, nie są i raczej nie będą w żadnym związku. Aczkolwiek co do samej wygranej to fani programu są zgodni, że Sewagowi się należała chociażby za sprzątanie, zmywanie i ogarnianie całego planu zdjęciowego za darmo przez 2 miesiące, więc to taka jakby wypłata. Poza tym zawsze był szczery i nawet na Pandorze miał odpowiedź na każdy zarzut w jego stronę. Wiktoria za to efektownie lawirowała między różnymi partnerami, z których każdego odrzucała w momencie, w którym musiałaby wykazać jakiekolwiek zainteresowanie jego osobą, ale robiła to z taką gracją, że każdy z nich później stanął za nią na finale, co pokazało, że nie tylko ładna, ale i inteligentna z niej dziewczyna. Ponadto zebrała sam pozytywny PR. Szkoda tylko, że nie wygrał Michał i że go w ogóle już nie przywrócili po tym, jak odpadł zupełnie niesprawiedliwie, nawet nie na rajskim. Co do związków po hotelu coś tam wrzucała na ten temat Marika, ale nie wiadomo, czy jest z kimś z hotelu, czy z kimś niezwiązanym z programem. Aczkolwiek prawie na pewno nie jest to Konrad. Dajcie znać, jak sądzicie, czy są jakieś inne związki wśród uczestników i dlaczego waszym zdaniem Kuba i Oliwia nie byli obecni na wspólnej imprezie. Czekam na komentarze pod filmem, a tymczasem bye bye, miłego piątku.